Moi drodzy, i jest i on, jest Kaczor BRS w studio, a razem z nim Filip Bątkowski.
Dobry wieczór, kłaniam się, <laughs> witam wszystkich.
Tak, i już się kłócimy, kto zaczyna teraz ten drugi panel studio, bo przyjechaliśmy tutaj ożywić troszeczkę, nie będziemy tylko typować, tylko ożywiamy, ożywiamy.
Będziemy... Słuchajcie, gramy w kamień, nożyczki, papier. Kto rozpoczyna konferencję?
Proszę bardzo, gramy.
Dobra, raz, dwa i po trzy.
A, i co?
Wygrał, wygrał, wygrał.
Jesteście zgaszeni, kurczę, no.
Doświadczenie.
Doświadczenie, no, w papier, kamień, nożyce.
Tak.
Dużo grałem w przedszkolu, wiesz, jest doświadczenie duże. No co, rozpoczynamy. To oczywiście były złe predykcje, wiadomo, że Kaczor wygrywa swoją walkę i to przed czasem, ale słyszałem, że były jakieś tam dywagacje odnośnie formuły. Ostatecznie jest pierwsza MMA, druga K1, trzecia będzie losowanie w klatce.
No to ciekawe, no to zobaczymy, jak to będzie. Mam tutaj zapisane, że dwie pierwsze rundy MMA i trzecia
Coś tam ci namieszali chyba, wiesz?
Weź tam, Kaczor, przepraw tam jak
K1.
Czekaj,
Najlepsze jest to,
trzeba i tyle, no.
ja ci to poprawię. Pokaż.
trzecia runda, pamiętam, było losowanie monetą, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
I Kaczor wygrał, ale kapela...
Ja wygrałem, no pamiętam, pamiętam.
Pamiętasz, pamiętasz, Kaczor, pamiętasz? No, chciałeś dzisiaj miecze świetlne.
No to już przecież przyszedłem z mieczem świetlnym, nie?
<laughs> I gołe pięści i maczety.
Na wszystko jesteśmy gotowi.
Jak się dzisiaj czujesz, powiedz?
Czuję się spokojnie, tak jak widać, wiesz. Im więcej spokoju, tym większe szanse na zwycięstwo.
Czy trudno jest panować Kaczorowi BRS nad emocjami i nad tym, żeby realizować to, co musi?
Niekoniecznie. Wiesz, te freak fighty rządzą się swoimi prawami po prostu, tak jak to wspomniałem na ostatniej konferencji, wiesz, po prostu mi styki, wywaliło mi styki na po prostu jak zobaczyłem kapelę i stało się, co się stało. No ale dzisiaj czuję pełen luz, pełną swobodę i myślę, że robimy swoje i urywamy łeb.
Filip, niezły ananas.
No, najlepszy, kurczę, najlepszy z ananasów, odkrycie tego roku, tak przynajmniej widziałem w internecie, także no mój kolega Dawid Mazur, wiesz, on się bardzo dobrze orientuje tu w środowisku muzycznym i zadzwonił do mnie i mówi, słuchaj, mam takiego gościa, że jak tu wjedzie, to rozjedzie i <laughs> jest.
No i liczniki się przekręcają, <laughs> prawda? Nie?
Chciałem spytać, bo mówiłeś wczoraj, o teledysku udało się wypuścić?
Słucham. Tak, udało się wypuścić. Teledysk się nazywa Styki się palą. Chłopaki z Crack House'u mi pomogli w produkcji tego numeru, także zapraszam na YouTube'a Kaczor BRS Popalone Styki na mój kanał YouTube'owy. Posłuchajcie sobie, udostępniajcie, podawajcie dalej i zapnijcie <laughs> dzisiaj się do foteli i telewizory przypnijcie do ścian, tak jak ostatnio wspominałem, i bądźcie czujni, bądźcie czujni, bo na pewno dużo się będzie działo, nie?
To panowie, jeszcze musimy tutaj merytorycznie dwa słowa o co-main evencie i main evencie. Jeżeli chodzi o co-main event, no to debiut Darolwa w Federacji Prime i Bagieta. Jakie są wasze predykcje, jeżeli chodzi o ten co-main event?
To może kolega się wypowie, bo ja tak nie obserwuję ich.
Wiesz co, walki Darolwa znam, bo bił się z Filipkiem i obserwowałem go wtedy i obserwowałem go w oktagonie i jakby No Daro robi postępy, trenuje też w dobrym klubie teraz na Śląsku i z tego co wiem przykłada się do treningów, ma też dobrego trenera, widać, że robi postępy.
Ja wiem, to jest szybsze przed tobą.
Paradoksalnie, co by nie mówić, ten gość stoczył chyba z 15 pojedynków w oktagonie, więc on już wie, z czym to się je, ma też przewagę fizyczną, więc wydaje mi się, że Bagieta będzie miał ciężko z Daro.
Tutaj tylko muszę przypomnieć, K1 duże rękawice, więc na pewno inaczej są odczuwalne, o czym świetnie wiesz, Filip, bo nieraz się biłeś. To znaczy w małych rękawicach, w dużych też masz walki stoczone?
W dużych też mam, w małych mam, w dużych, w średnich, rozumiesz, wiesz, bez rękawic również.
Okej. Ja wiem, ja to znam te tematy, słyszałem o tym. Okej, no czyli Daro Lew tutaj faworytem głównym.
Tak, uważam, że jest dużym faworytem tego zestawienia.
Main event na tym miejscu,
Main event to jest Kaczor BRS z kapelą.
oczywiście nieoficjalnie, natomiast ten
Oficjalnie, to jest oficjalne.
oficjalny, zgadzam się, jeżeli chodzi o...
Chyba że tam na dziś na papierku to nie.
Jakbyśmy zrobili taki miernik dymogenny, to by wywaliło ponad skalę.
No właśnie. Jest potencjał jebucki, <laughs> za przeproszeniem, nie?
No tak.
No to co ci powiem, nie?
Natomiast chciałem spytać, wrócić do Kasjusza i Arka Tańculi.
Trzeba, no słucham.
Boks to jest świat Don Kasjo. Czy Arek Tańcula ma tam jakieś szanse?
Wiesz co, ogólnie powiedziałbym, że tak, natomiast ostatnio pokazał się tak nie za dobrej strony na turnieju Fejmu i to nie wyglądało dobrze. I coś nie tak i w jego...
No ale przypomnijmy, że tam zbijał wagę do 80 kg. On wyglądał jak śmierć. Tutaj ważył jeszcze 2 tygodnie temu 98.
Okej, faktycznie to jest duży argument, że może się dzisiaj pokaże lepiej niż na turnieju Fame, natomiast to też nie jest jego płaszczyzna, nie umówmy się, to nie jest jego płaszczyzna, jest to płaszczyzna Kasjusza. Kasjusz jest dobrym pięściarzem, solidnym tak naprawdę, wytrenowanym pod tym względem w tej dyscyplinie i wydaje mi się, że Arkowi, mimo że darzę go sympatią i no w jakiś sposób mu też można powiedzieć kibicuje, no to będzie miał trudną przeprawę.
Jasne. Jak ty się na przykład...
Jeżeli chodzi o Kasjusza i Arka Tańculę, no to też tak myślę jak kolega, że no wiesz, Kasjo jest takim, że tak powiem, zakapiorem bokserskim, pięściarskim, przepraszam, i ma to duże doświadczenie.
Tak.
Arek ma tą zażartość w walce. No, myślę, że ten boks, oni w formule bokserskiej walczą, tak? No to myślę, że będzie miał Arek ciężko, no. Myślę, że będzie miał ciężko, no ale zobaczymy.
Wczoraj podczas zadymy, którą miałem okazję poprowadzić, Kasjusz się tak odpalił, że dwukrotnie wystartował do Arka Tańculi. Nie przypominam sobie szczerze, a znam tego człowieka jakiś czas, żeby w ten sposób reagował. Pytanie, czy to było aktorskie, czy nie, czy mu wszedł do głowy może, bo rzadko się to zdarza, żeby Kasjuszowi wejść tak szczerze do głowy. Jak wy uważacie?
Ja nie oglądałem tego.
No nie, ty to rzucałeś krzesłami wcześniej.
Ja sobie krzesłami <laughs> porzucałem, narobiłem.
A ja gasiłem pożary po rzucaniu krzesłami, więc nie widziałem, ale <laughs> tak.
Tak, kolega pożary gasił. No, było dużo gaszenia pożaru, wiesz.
Tak.
No.
Więc nie widziałem, ale faktycznie no Kasjuszowi ciężko raczej jest wejść do głowy. Wydaje mi się, że on to bierze wszystko na luzie, na zabawę, na fan i tak dalej, więc może faktycznie było tutaj jakiegoś elementu gry aktorskiej, nie wiem.
Moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Tobie życzę, abyś już więcej nie dewastował, bo po co?
Dziękuję również.
Ja wiem, ale z jednej strony
Też sobie tego życzę.
<laughs> też jest po coś. Moi drodzy, bardzo dziękuję.
A
Przypominam o tym, że wciąż możecie kupić dostęp do gali w systemie pay-per-view.
<laughs> Przepraszam, jeszcze kolega chce coś powiedzieć.
Tak, Filip?
bo jemu życzyłeś, a mi nic nie życzyłeś, to mi, żeby Krycha się nie bał i nie uciekał, bo tylko strasznie
Wiesz co, bo on się wkurzył, że wygrałeś w kamień, nożyczki, papier, wiesz?
tak, ja wiem, no.
Dlatego życzeń nie złożył żadnych.
Dlatego życzę nie życzył.
Żeby kto nie uciekał?
Krycha, bo wiesz, tutaj jak coś go widzę na konferencji, to on szczeka, mówi, no Bątkowski mnie nie znokautował, Bątkowski mnie nie znokautował, bo już takie balon nam kiedyś dali, boksowaliśmy i tak dalej. I no dzisiaj wiadomo, że i tak Dominik Skowera go poskłada, ale
To zróbmy inaczej. Dla wszystkich serdeczne życzenia i aby ta gala dostarczyła tyle emocji, ile do tej pory nam dostarczała.
Aby się wiodło, moi kochani, jeszcze raz zapraszam was na kanał Kaczor BRS Popalone Styki na YouTubie, teledysk Styki się palą, odpalajcie, słuchajcie, podawajcie dalej, trzymajcie kciuki, na TotalBet też możecie stawiać na mnie. Dziękuję za was, za to, że jesteście ze mną. Pozdrawiam moją kochaną rodzinę, moją kochaną kobietę i córeczkę, moich przyjaciół. Pozdrawiam serdecznie.
I zapraszamy, moi drodzy, na dwie pierwsze walki.
I wszystkich ludzi z Przemyśla konkretnych. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się panowie i panie, hej.